Hej, jak pewnie wiecie, kilka dni temu na zaproszenie firmy Nike miałem okazję wybrać się do Monachium na premierę ich najnowszego modelu butów Hypervenom trzy. No jako że całe wydarzenie odbywało się dopiero wieczorem, nie mogłem sobie odmówić tego, żeby przy okazji pokazać Wam kilka ciekawych miejsc. I nie, nie chodzi mi o Allianz Arenę. Jeśli chodzi o stadiony w Monachium, to pewnie większość z Was kojarzy Allianz Arenę i Olympiastadion. Natomiast jest tutaj jeden stadion, który chciałem Wam koniecznie pokazać z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jest to stary stadion T S V. Mowa o tym oto tutaj Grünwalder Stadion. Natomiast druga rzecz, która jest z nim turbo ciekawa, przynajmniej dla mnie, jeśli oglądaliście na YouTubie albo może kiedyś w telewizji taki sketch Monty Pythona z meczem filozofów, to on był kręcony właśnie na tej murawie. Kiedyś myślano, że był kręcony na Olympiastadion, ale tak naprawdę ujęcia do tego sketchu Monty Pythona były kręcone kilkanaście, kilkadziesiąt metrów za mną. No a skoro wspomniałem już o Olympiastadion, czas udać się w tamtym kierunku na północną stronę miasta. Sam stadion jest tutaj częścią większego centrum olimpijskiego, które powstało przed igrzyskami w siedemdziesiątym drugim roku. Spacerujemy sobie po koronie stadionu Olympiastadion, czyli stadionu olimpijskiego w Monachium, stadionu kultowego z punktu widzenia polskich kibiców piłkarskich, no bo przecież w siedemdziesiątym czwartym roku na Mistrzostwach Świata właśnie tutaj, na tej murawie, wygraliśmy z Brazylią jeden do zera po bramce Grzegorza Laty. No a wcześniej, wcześniej spraliśmy Haiti aż siedem zero w fazie grupowej, też tutaj. Okej, mamy jeszcze trochę czasu do premiery, więc odwiedzimy jeszcze jeden stadion, ale nie będzie to Allianz Arena, a obiekt o wiele mniejszy, ale równie ważny dla tutejszych kibiców. Będzie to pub, którego nazwa to właśnie Stadion.
Every, uh, every team has its place here, and uh, people watch together.
Okay.
There's no uh, No fights.
No fights.
<laughs> Absolutely. I think that's the, uh, that's the most uh, important thing for us.
Pełny odcinek o tym mega klimatycznym pubie ukaże się w osobnym materiale. No a teraz czas pokazać Wam to, po co tutaj przyjechaliśmy.
Jeszcze kilka słów od designera, który przygotowywał nowe Hypervenomy i można ruszać na testy. No a takie nasze luźne kopanie zamieniło się, uwierzcie, w prawdziwy plac boju, kiedy na murawie pojawił się gość specjalny. Jako że jesteśmy na premierze tych oto Hypervenomów trójeczek, no to żeby wam coś powiedzieć o nich, poprosiłem o pomoc gościa, który zrobi to chyba najlepiej, Maciek z T P P L.
Dzięki bardzo, Dominik.
Yy, gdybyś miał scharakteryzować ten model, te, to obuwie w dwóch zdaniach, co byś powiedział o nim?
Podobne do Superfly, tylko bardziej podkręcające piłkę, takie zmieniające czucie.
Ty mówiłeś mi przedtem o jednej ciekawostce a propos tych butów, związanej chyba z Lewandowskim.
Chodzi o to, że kolorystyka jest całkiem podobna do tej, którą Lewandowski miał po raz pierwszy w korkach Nike, jak jeszcze grał w Lechu. Grał w modelu T dziewięćdziesiąt Laser cztery. W każdym razie kolorystyka była bardzo podobna, zielono-czerwona i tam były elementy czerwone.
Te czerwone elementy towarzyszyły nam też kilka godzin później podczas oficjalnej premiery. Tutaj możecie zobaczyć taką fajną, ciekawą rzecz, mianowicie proces powstawania takiego buta możecie tutaj zaobserwować, czyli prototypy, jak od czegoś takiego, albo jeszcze wcześniejszej fazy designerzy doszli do nowej serii Hypervenomów trzy. Ok, karty odkryte, czas więc poznać zawodników, którzy w tych butach będą dziurawić siatki rywali.
How are you guys? Excited? Argentina national team, so please give a warm welcome to Gonzalo Higuain.
It's great to have you. Welcome, bienvenidos, señores. Please welcome Spurs and England's Harry Kane. How are you? Thank you. Everyone is, yeah, joining him, another man, England international and Manchester United player. Please give it up for Marcus Rashford.
Zgadnijcie, kto jest najlepszym piłkarzem, z jakim Rashford kiedykolwiek biegał po jednym boisku.
Um, I think um, probably have to say two, Zlatan and Rooney are the the two that.
Zlatan and Rooney.
Yeah, yeah, yeah.
Sorry, Harry.
Please, warm welcome for Robert Lewandowski, everybody.
Robert najpierw odpowiadał na pytania dziennikarzy Sky Sports, a później już w rozmowie jeden na jeden ze mną opowiedział mi trochę o swoim podejściu do komunikacji z fanami w mediach społecznościowych.
No nie ma co ukrywać, że coś jest, sport, piłka nożna też jest związana z mediami e, społecznościowymi, też czasami chcę pokazać dla fanów, e, co robię, jak się zachowuję. Wiadomo, że też wszystkiego nie dam rady e, pokazać, ale też po to są zdjęcia, publikuję, żeby też fani wiedzieli, co się u mnie dzieje, bo też wiem, że te, e, tego oczekują i to też dla mnie e, jest fajne, bo wiem, że też oni mnie wspierają i, i zawsze będą e, za mną stali.
To na koniec jeszcze mam niespodziankę dla moich widzów. Będziecie mogli ode mnie dostać tutaj książeczkę z najnowszymi Hyper Venomami, którą osobiście podpisze Robert Lewandowski właśnie teraz.
No. Historia cała. W środku.
Możesz podpisać w środku. Obiecuję, że nie wydrę tej strony i nie, i nie sprezentuję Wam samej, samej reszty. Dzięki wielkie. Dzięki, Robert.
Dziękuję również. Dzięki.